O, i mój. Witam widzów. O. Zuśka, przywita się z widzami.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry. No, idziemy. Posiedzimy trochę, idziemy. Zuśka papiery weźmie. Się będzie rejestrować. Już duży plus. Nie? Czy nie?
Ja nie wiem, czy to plus.
To chyba dobrze, jak będziesz zarejestrowana.
Bo jest jeszcze mnożenie, dzielenie, pierwiastkowanie, potęgowanie.
Aha. Oho, to wyższa szkoła jazdy. Że kolegę Bodzia żeśmy opuścili.
No, Bodziak ładnie wyglądał, eleganckie buty.
No. Bodzio to na ten, jak to nazwać, nawet nie wiem. Kurtka zimowa, puchowa. W klapkach, w jednej skarpecie. Udany. Widocznie tak lubi, dobra.
No może już przyzwyczajona do tego, wiesz?
No. No wczoraj Zuśka kleszcza złapała. Nie?
Mówię ci, że jestem przeziębiona.
Mówi, że kleszcza złapałaś.
A kleszcza to tu miałam.
No.
No miał gdzie, tylko na szyi mi się przyczepił.
To gdzie ty chciałaś? Na uchu?
Nie, no wolałabym gdzieś na nodze albo na ręku.
No. Ech. Tu się schowaliśmy na słońcu, kurde cieple było. Chłodno.
Na słoneczko to fajnie.
Na słońcu, fajnie. No jak ten to, ty gadałaś, gdzie ten bunkier jest? Czy ten schron?
Schron koło szpitala.
To co się przyjdziemy?
Tylko już
Nie?
trzeba znaleźć, bo ja, wiesz co, tam pobudowali ten nowy budynek, to ja nie wiem gdzie.
A nie wiem, ja.
Tam, wiesz, wszystko jest pozmieniane, nie tak jak wtedy ja pracowałam.
To gdzieś na pewno jest.
Przecież przy każdym szpitalu musiało być.
No a tam pamiętasz, czy byliśmy na tej górze, ta przepompowa co była?
Mhm.
O, tam dobry schron.
Dobra.
Nie? Tylko drabinę. Włas się zamknął, tam żadna kura by nie wlazła.
Ale tam jest głęboko.
No wiem.
Ty mówisz, że około 5 metrów, tak?
No gdzieś 5-6 metrów.
Uuu. To ja zejść bym zeszła, gorzej byłoby, żeby wejść do góry.
To co, trzeba, albo ten podnośnik specjalny.
Nie, po straż pożarną dzwonić, <laughs> żeby wyciągnęli.
A to nie. Nie, nie, bo tutaj trzeba by było płacić.
No spokój tam, no naprawdę, przecież widziałeś, jakby ktoś tam wpadł, to...
No, to w życiu by nie znaleźli.
Nie. Nawet by nie usłyszeli, że ktoś woła pomoc.
No. No. A kto by tam krzyczał? Do kogo? Chyba do krzaków. Ale to fajnie wyczyszczone, nie?
A to był rok 1912.
Tam o.
Ta tabliczka, no.
No.
To ja teraz.
Widzisz, dwie wojny przetrwały, to jednak musi być schron. To nie była przepompownia, niby przepompownia, ale to schron.
Ale patrz, po bokach stały te dwa te.
No.
I ty patrzyłeś, że tam też głęboko, nie?
No.
Bo ja tam, wiesz, nie schylę się, bo zaraz...
Tam na tym, co byłem wczoraj, patrzyłem, nie?
Ja mam lewitę. No.
<clears throat> To jakiś pies w tym, czekaj, jak to już, basen. W tym basenie, tylko ten, kaganiec żelazny pływał. Nie kaganiec, tylko ten. Ta obroża, nie? Żelazna była. To kolczatka taka. To widocznie pies się utopił.
Ale w którym basenie?
Tam koło tej bimbrowni czy gorzelni.
Gorzelnia. <laughs> Butelnia.
No.
Ty, ale dziwne. Pies się utopił, a kaganiec mu spadł.
Co? A to cały szkielet był, ale tego nie ten. Szkielet normalny był.
Albo ktoś.
Nie, pies byś nie wyjechał, bo to wysoko, to wiesz. Nie wiem, jak wyleźć.
To mało razy było, że te studzienki, wiesz, te, jak to się nazywają, te okrągłe. Te dekle od, że były niepoprzykrywane i tam koty wpadały, psy wpadały.
No. No jak?
Nawet ty byś szedł, byś nie zauważył, też byś wpadł.
O, to.
Nie, ty byś się nie zmieścił chyba.
No o co chodzi?
<laughs> Nie, no naprawdę, bo czasami nie jest, wiesz, jest nie pozakrywane albo jest, wiesz, uszkodzone.
Ale...
I idziesz sobie, idziesz i nagle ciebie nie ma.
No.
Jak
No to później po te papiery później pójdziemy, nie?
ja wtedy mówiłam ci, co była ten kanał do samochodów.
Się weźmie.
Idę se, gadam, gadam i nagle a górnik mówi, a ciebie nie ma, a ja w ten kanał wpadłam. To dobrze, to było nisko. <laughs>
O.
Ale wiesz co, nic mi się nie stało, tylko w szoku byłam. Bo mówię, nagle ziemia mi się pod nogami skończyła.
No a jak? Tak bywa. O, tu nawet to, jak widzisz, jak oni chcą wypić nawet, to ty oby przyszli sobie. Nie?
Słuchaj, tam niżej, nie?
No.
To tam ja tu już spotkałam nieraz, co już tędy schodziłam. To siedzieli tam, ale teraz widzisz, że te jest, no, tam nieraz siedzieli.
To ogrodzone, co? Ale tutaj o co to?
Tutaj o co jest? Tutaj jest fajnie, ciepło.
No. Kurna, na to działkę muszę... Chłodno jest trochę. Zobaczę może później.
Nie, wiesz co, rano było zimno, bardzo zimno.
Co? Zero. Ale mówisz, że już od następnego tygodnia chyba już cieplej.
Mhm. Co będą chałupy, welcome to.
No już chyba dość tego kurwa zimna.
No dzisiaj 8 kwiecień, a tak zimno.
No.
To nawet bazie nie chce dobrze rosnąć.
Nic nie, wszystko wiesz. Zimno. W dzień troszeczkę przygrzeje. Noce chłodne. O, żeby deszczyk popadał i ciepło. To ten moment zielono by było.
Mhm. Ale i tak spójrz, trawa już się zieleni.
No. <clears throat> Także o, widzicie widzowie, dzisiaj idziemy z Janno do zatrudniaka, ona papiery bierze, już. No już nie będę mówił, że plus, bo zaraz powie mnożenie, dzielenie.
Jeszcze powiem, nawiasy kwadratowe,
Co? A, może by tak być, no.
a jeszcze ci powiem siła. No.
No siła, siła. Co nosiła?
No siła.
A, siła nosiła.
Z matematyki nie pamiętasz siły.
Taki ptaszek siedzi.
Nie. Co?
Ale ucieknie, panie.
Co?
A uciekniesz czy nie? Siedź. Tu zobaczcie na tym drzewie.
Nie.
O, jaki ładny. No, sobie siedzi dzieciak.
Wiesz co, jak te
Co?
zimę wróble, nie? Wiesz co, ja kupowałam kaszę.
No.
I sypałam im.
No wróbel to ja.
Przed domem, nie? Tylko to nie to grubo, tylko to wiesz, drobno, no.
To drobno tak, no.
Wiesz co, pełno wróbli było zawsze.
No, wróbel też.
A sikorką to słoninkę się wieszało na drzewie.
<clears throat> No lepiej, żeby całego świniaka powiesił.
Całego?
To już oprócz sikorek jeszcze by amatorów było więcej.
A, wilki by były.
Jo, taki na dwóch nogach.
Nie, tu mówię ci, nie wejdę tam na górkę, ale widzę, ty byłeś.
Ja tam byłem ostatnio.
Ja nie wejdę teraz, bo widzisz.
Ty, a tutaj tam dalej jest takie chlebek, nie chlebek, taki garaż jakby. I tam jakiś facet z babą coś robili.
Nie wiem.
Ale to widzę, bo podchodzę tam bliżej, coś się sypało, nie? Nie wiem, co oni tam robili.
A tam jak przejdziesz dalej, tu, wiesz jaki, nie wiem, taki dół jest ogromny.
Wiem, wiem.
Oj, kurczę.
Ja byłem tam, no.
Tam jest ten jakiś zakład tam.
No.
Bo jest tam, bo zaraz tam jest ta ulica, tam dalej.
Mhm.
To ja byłem bliżej tej ulicy i z boku ten taki w dół.
No.
On jakieś tam krzaki, nie krzaki wożą widziałem. Tam byłem.
Widzisz, człowiek ciekawy świata to wszędzie polezie i wszystko zobaczy.
Co?
<laughs>
Ty na tę żwirownię, tę żwirownię. Byśmy zobaczyli, może też znajdziemy. Znaczy ty wiesz, gdzie to jest. Ta glinianka cała.
A, to na glinki.
No ja byłem tam dwa razy, ja już nie ten.
Nie możesz trafić.
Nie trafię tam.
To może niech trochę się ociepli, bo
Byłem, co? No ja wiem, że zimno jest trochę.
jeszcze trochę zimno.
Drzewa łyse.
No to ogoliłeś się?
No.
Maszynką?
No, tutaj też o drzewek.
No.
Ile jest? O, tutaj o mieszkanie, żeby postawił, nie? Chałupę.
Coś przy tych drzewkach.
Nie, w środku.
W środku.
No.
Tam boisko jest na górze.
No wiem. Ten orlik chyba.
No. Tam mało.
No, widziałem, widziałem.